¡Qué malos son! Los rubios y los morenos son malinos todos los hombres. Malísimo, malísimo. Lo que quiere es que te coma el tigre.
Z sąsiadami sobie radzić jakoś.
Sobie radzić? No zrozumiałam.
Zawsze jechać do prawej. No teraz.
Jedziesz na masterclass?
Jadę na masterclass.
Kim jesteś?
Kim jestem? Boże, to jest odwieczne pytanie. <laughs> Jestem sobie Weroniką. Mam sobie dwadzieścia pięć lat. Na co dzień mieszkam sobie w Holandii. I co? I przyjechałam do Blani na masterclass. Po sześciu latach.
I mówi do mnie Blanie. Do...
Tak, Blania, mogę? Mogę?
Po sześciu latach mówi do mnie i do tego jeszcze mówi do mnie Blania. Sześć lat na to czeka i mówi na mnie Blania. No po prostu do zjedzenia ona jest.
Tak. <laughs> Tak, po sześciu latach obserwowania Blani na Instagramie w końcu, w końcu się zdecydowałam na masterclass, więc trzymajcie kciuki, zobaczymy, co to dzisiaj będzie.
Będzie ogień.
<laughs> Będzie ogień, o tak, będzie ogień.
Ta będzie po lewej stronie, po prawej finka, Miguelito z, z kulką. Gdzie jest kulka?
O!
A jest kulka! Już myślałam, że nie ma kulki, ale jest kulka. E, także tutaj jest już Sanlúcar, jest wschód słońca, jest godzina. Jedzie Cicik.
Jedzie Cicik.
Cicik z rana.
Cicik z rana. Ej!
Buenos dias. Cicik z rana jak śmietana. Takich cicików na drodze jest bardzo dużo, bo jesteśmy gdzie?
San Lucar.
Sanlúcar. Sama łapałam jajka od kury.
Tak.
Tak, tak było.
<laughs> Na faktach.
Cheers.
Cheers.
I Ferrerito, którego widzimy teraz. Zacznijmy od Ferrerito, tak. I nawet się ubrałam specjalnie w nowe moje stroje. Znaczy takie stare, ale nowe. Mówiąc do ogiera. Tak mówisz? U nas jest teraz trwa mm, nauczanie początkowe rżenia. Więc za każdym razem jak koń rży, to dostaje coś. I w ten sposób uczymy konia rżenia. Najszybciej nauczy się teraz mambo. Zarżałeś? No, mi się wydawało. Nie zarżał troszeczkę. Może mi się wydawało. Śmiało. On jest duży, ale nie bój się go. O, śmiało, to nigdzie nie pójdzie.
Nie, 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 nie. Taki grzeczny?
Ja. Chcesz? Chcesz? Chcesz czy nie? Ty chcesz? No, no.
Tylko tego.
Na po prawej.
Angielskie siodło to...
Jak ci się podoba Ferrero?
Przecież ja idę! Przecież się idzie ze mną, nie? Szakalina! Vámonos! O! Przecież ja bez was to nie mogę, no jak wy tak nie idziecie ze mną? Przecież wiadomo, że jak ja idę, to wy idziecie. Vamos! Ej. Szukamy. Szukamy siodła i szukamy myszy. W poszukiwaniu siodła idealnego. To jest siodło mojej Kasiuni, ono jest spoczko. Tak, ono jest spoko, no. To będzie dobre siodło. To jest też dobre siodło. Eee, angielskie też mamy dwa. Angielskie mamy, tak? Czy ty jesteś siodło angielskie? Mamy też jeszcze jedno takie na romerię, żeby zabrać. Że jak wszyscy będą chcieli takim siodłem, cztery na przykład takie do Wakera, to będziemy mieć cztery siodła do Wakera. Dla wszystkich starczy siodła. Dobra. Czyli weźmiemy to Kasiowe. Z naszej siodlarni, którą zrobiłam slash suszarnię na pranie. Tak. Wybrał cię.
A, nie.
Aucie.
Nie.
Nie. Aha.
Mhm.
Widzicie, ja jej nie znam, ona jest po prostu nasza. Tak? Ojej! Gdzie byłeś, łachodro, jak cię nie było? Gdzie ty byłeś? Czemu ty mnie zostawiłeś? Gdzie ty poszedłeś? Gdzie ty poszedłeś? Brudny jesteś cały. Gdzie byłeś? W błocie jakimś? Co? Gdzie był? Gdzie ty byłeś? W jakimś bagnie, bagni, ba, bagnisku? Byłeś na bagnach? Takie faktycznie i tak chodzisz i jakieś dziwne. O, tak, te czapraki, coś jakieś dziwne ujęcia nagrywasz. Faktycznie Sylwunia. Nie podchodź. <laughs> Mogłyby być. Sylwuni się przy nas dowcip wyostrzył. Kiedyś była taka poważna, a teraz zobacz, szakal ją tam atakuje między nogami.
Tak.
Szakalina, ty jesteś bez, bezpardonowa, naprawdę. Żeby tak tym nosem do mnie tak nie robi, bo wiesz, że nie wolno, ale zblazowana. Co taka zblazowana mina, szakal? Zblazowana? Szakal, czy ty jesteś lwem?
Piękny. Mm, duży. Ty masz loczki, ojej, oj, oj. Jak my wszyscy.
Tak.
No. Pierwszy raz hiszpańskie siodełko. Ulala. Tu się dzieje.
Tak stać. Nie jest to nerwowe, nie, nie jest to ruch jakiś nerwowy czy, czy spięty, tylko właśnie on czeka gdzieś na komendę. Cofać. Ola. Dwa. Sobie? Tak samo jak ja. Dokładnie. Do przodu, w dół.
No cóż, pierwsze piafy za mną. Jest, jest dobrze, ale wiem, że będzie lepiej. <laughs> Zobaczymy.
Wstań. Jest pierwszy raz u nas, bo ja mam powinowactwo do modelek. I jest nasza, wszystko kuma, wszystkie teksty, wszystkie y, Chłopaki nie płaczą, Porucznik Borewicz, y, Kapitan Bomba, wszystko ona od razu ma esse w ciul, naprawdę. Muszę przyznać, że miłość od pierwszego wejrzenia. Już od wczoraj.
I vice versa.
I vice versa.
No.
I już jesteśmy po pierwszych treningach. Jeszcze mamy przed sobą, ale już jesteśmy po dwóch koniach z ziemi i z siodła i um, dobre wrażenia są. Duże emocje.
Dużo emocji, dużo się dzieje, jest ogień.
Jest ogień. No powiedz coś, no.
No, są uśmiechy, no, są uśmiechy, dużo uśmiechu. Są też płacze, żeby rozładować stres i emocje.
Konkrety, konkrety. Co dzisiaj robiłaś?
Konkretnie, co dzisiaj robiłam? Boże!
Czego ty nie robiłaś?
Czekaj, nie robiłam, no, dokładnie. No to tak. Pierwszy poszedł Ferrero Rocher. E, popracowaliśmy troszeczkę z ziemi, zrobiliśmy piaf. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Piaf pięknie wyszedł. Ehm, później co? Później poćwiczyliśmy troszeczkę z siodła. E, głównie dosiad. Dosiad, technika, e, żeby też się, żeby też się wbić elegancko, żeby trochę się wyzbyć tych szkółkowych e, fake metod. <laughs> No, nie do przodu, nie wypychać biodrem, ale na spokojnie. To jest bardzo ważne. Już mówiłam wcześniej Blance, że y, dopiero trening się dopiero zaczyna. Jestem po dwóch koniach, ale y, mój świat to pogląd runą. Jeżeli chodzi o jeździectwo, mój świat to pogląd runą. Ja tego, co się, co się uczyłam y, w szkółkach jeździeckich, y, to jest zupełnie, to jest zupełnie coś innego. To jest takie przeciwieństwo, ale dlaczego?
Ale dlaczego? Powiedz, dlaczego, no?
Dlaczego przeciwieństwo?
Co jest inaczej? Czemu to jest inaczej?
Co jest inaczej? No na przykład u mnie w szkółkach, możecie mnie teraz zlinczować, whatever, chodziłam do takich szkółek, a nie innych, ale tak, na przykład u mnie w szkółkach było pochylaj się do konia, żeby go e, tak jakby podjudzić i żeby go zagonić do kłusa, galopu. Tutaj Blania mówi nie. Nie, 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 nie do przodu, nie popychaj się do przodu, no co ty robisz? Ciało musi być. Jakie musi być ciało, Blania?
No proste.
Proste, ciało musi być proste, tutaj, no tutaj e, elegancko, niewzruszone, dokładnie, dziękuję.
Niewzruszone.
E, I odchylamy się do tyłu i siedzimy. Siedzimy mocno w siodle.
Poker face.
Poker face tak zwany. E, co jeszcze było e, w szkółkach? Co jeszcze takiego w szkółkach mi mówili?
No na pewno chody boczne, że tak co dotkniesz, to on od razu pływa.
Tak. Tak, chody boczne. Ym, czekaj, bo ja coś jeszcze sobie...
Bezwiedne piruety.
Bezwiedne piruety, tak, ale później może spróbuję wiedne piruety, tak więc to tak, wiedne, wiedne, bo na razie wychodzą bezwiedne, ale to dobrze, bo to już znaczy, że mam spykałkę, nawet jeśli o tym jeszcze nie wiem.
Wiedne, wiedne. Tak. Tak, tak.
<laughs> To już jest.
Mhm. No piaf, dosiad w piafie.
Tak, dosiad w piafie elegancko, możecie, y, możecie zobaczyć na y, storkach u Blanki, jak sobie radzę z piafami.
Dźwięk, rytm. Tak.
E, jest super. Em, no i co jeszcze?
Zewnętrzna woda, wewnętrzna łydka w piafie.
Jezu, to jest, to jest, tak, to jest, to jest dla mnie największy problem niestety.
Mhm.
Um, to jest dla mnie największy problem. Tutaj z tym muszę się bardzo mocno bić i skupić. No i tak jak właśnie mówiłam Blani, że u mnie jeszcze wiadomo, że jak dużo się dzieje, duże skupienie, to która lewa, która prawa. O Jezus.
To najtrudniejsze jest.
Tak, to jest najtrudniejsze, to trzeba naprawdę się skupić i lewa, lewa to lewa, prawa to prawa, mimo tego, że jak daję lewą, to ściskam prawą. <laughs>
Prawie spadła. Prawie spadła.
Prawie spadłam. Tak, prawie spadłam z Hermesa, przyznaję się bez bicia.
Em, przy zagalopowaniu, ale
Ale to moja wina. Moja wina, bo sprzeczne sygnały, więc koń, znaczy Hermes właśnie też miał takie, że co ty babo robisz? Więc brykał, no ale no co, no musiałam też wyczuć, musiałam ogarnąć pomocę, więc tak, ale już było dobrze.
no brykał po prostu, brykał. I już było potem, no.
Już było dobrze.
No.
Też będziecie mogli zobaczyć galopek na, na storce, tak więc
Mhm. Tak, tak, wrzucimy, no.
sprawdzajcie. No i co? I zaraz bierzemy
Muetowe.
moetowelowe na pracę z ziemi.
Bomba. Teraz wjeżdża bomba. No, inaczej. Widzę, że trzymasz rękę na pulsie. Niepozowany. Dobra.
Chodź.
Zdjęcie wam zrobię. Albo tak sama. Dwa na raz i żeby taki stoi cyk, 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 czyli paradka.
Oho! Fenomeno! Półparadka na koniec został. Żeby nie szedł, nie szedł, nie szedł. Te dwa kroki były niepotrzebne, nie?
Dobra, dobra.
Dobra. Dobra, do tyłu. Półparadka. Tak jest. Referencja, jest? Jo, jo, jo. Tak jest! Wolniej, wolniej, wolniej. Tak, wodza, wodza, troszkę wodzy. Wodzy, wodzy, wodzy. Wodzy, wodzy do góry. Tak jest! On ogarnia. On to on ogarnia. Tak?
Mm.
No i teraz już ten bat odrapujemy delikatnie. O, to dobry koń. Tak, ale jak coś to pewniej. Zdjęcie poprosimy. Nawet nikt nie wiedział, kiedy to się stało, że my tutaj sobie siadłyśmy, oglądamy Moeta w akcji.
Tak.
E, szakal oczywiście. Czemu szakal jest taki chudy, biedny, nikt go nie karmi? Szakal jest przy koniu, pilnuje. Zagania. Um, mój pies jest zawsze tam, gdzie ma być. No i węgiel.
Ola, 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 ola!
Węgiel się kapnął w końcu. S- s- jest troszeczkę slow, ale najważniejsze, że jest z nami.
Tak właśnie. Lepiej późno niż wcale, jak to mówią?
Tak. Szakal pilnuje, wszystko jest git. No. Trzcina, ty jesteś niewychowany pies? Czy ty jesteś niewychowany?
Zaraz polecimy!
Czy ty jesteś niewychowany pies? Ty jesteś niewychowany pies! Ty jesteś niewychowana. Czemu on tak oddycha? <laughs> Takie są komentarze. Czemu on tak oddycha? No oddycha, bo biegał, no ludzie. Oddycha, bo koń biegał. Jak biegał, to musi oddychać.
Koniecznie.
Musi się napowietrzyć. Tylko tak, żeby było. Dobry koń, super. W nagrodę za sztuczki było pobiegane. W słoneczku. Idziemy do domu.
Ładne takie palomino?
Przepiękne, przepiękne.
Jaka najlepsza maść dla ciebie?
Dla mnie, jeżeli chodzi o maści, Palomino zawsze moje top one. Yy, zawsze sobie mówiłam, że jak kiedyś będę miała konia, to chciałabym mieć konia Palomino. Aczkolwiek e, kare konie, no też skradło mi serce, to prawda. E, tak, ale Palomino zawsze będzie moją maścią numer jeden, dlatego Moet, albo tak jak Prince e, był, to albo Haribo tak samo, tak.
Albo Haribo?
To zawsze były dla mnie najpiękniejsze konie Blanki.